Na mnie w zasadach typ. <clears throat>
Uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Plecy zrobił jak zawsze.
Wchodzę, wchodzi, wchodzi. Ja już jestem na górze, Bimbal, mogłeś wchodzić za mną.
Padłem.
A. Raszujemy tamtych, czy jak?
Tak, tak, tak.
Nie.
<laughs> Tak. Uśka. Nie.
Mówiłem, że ci się spieszy, nie?
<laughs> No, szybki wpierdziel do domu.
Żartuję.
I do pracy. Na łódkę pogonili, bo nie ma komów.
<laughs> Też mi się tak wydaje. No to trzeba łódeczkę skrócić.
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
Ta. Wjechali dopiero. Pompy wszyscy.
No, nawet nie wjeżdżamy tam.
<laughs> Wszyscy z pompami, nie?
Czemu?
Ale Usia też ma pompę.
Ja też mam.
Mamy informację o ciężko opancerzonym celu ze skrzynią z bronią. Ich ostatnia pozycja jest na mapie taktycznej.
Ojej.
Ultra 1, uwaga, zagrożenie jest wysokie w tym sektorze.
Lutują ostro. Zeskoczyli na ten. Drugi zeskoczył.
Na dalszy pokład.
Mhm. Ale dwóch. Widzę.
Mam dwójkę tu.
Gdzie jest drugi?
Nie wiem, ale biorę jego pompę. Jeden był na pokładzie, na górze na pewno.
I dwóch zaskoczyło, nie?
On nie skoczył do wody.
Dwóch zeskoczyło. Albo jeden wskoczył do wody, nie wiem. Kurna, spadaj, bocie.
Wow!
Podnoszę.
O shit!
O, też wpadasz na boty?
Mhm.
Podnoszę, podnoszę, Razor, podnoszę.
Jest gość!
Był. BSP Kamza. Podnoszę. Podnoszę Usię.
Jeszcze jeden powinien być gdzieś. Jest, widzę, widzę, zeskakuje, zeskakuje, zeskakuje. Do nas. Tam jest. Tu jest. A nie? Dobra, to rura. Myślałem.
To jest trójka w plecach.
<laughs>
Operatorów wyznaczono nagrodę za głowę. Dobrze przemyślicie atak.
Macie trójkę.
Ja mam dwójkę ducha, to mistaka.
Znajduje się operator.
Ja mam dwójkę rozpoznawczą.
Kurna, boty. Dobra. Tylko nie wiem, wziąłem. Z przyzwyczajenia chyba ten pendrive wziąłem.
Amunicję chcecie?
Mam. O, skrzynkę też wezmę zapasową.
Płyty macie?
7. No jeszcze zobaczę, czy oni tutaj zlutowali wszystko dokładnie, bo ostatnimi czasy kiedyś tak biegłem i trzy skrzynki nie zrobili. O, płyta.
Wszystko porobione, nic nie buczy.
A, wszystko wyczyszczone, nawet nożyka nie ma. No, szkoda. Dobra, to gdzie dalej? Zamek?
Tu coś się dzieje.
Bloki.
No, to na bloka. Szkoda, że snajperki nie było żadnej. Kochana Ashika.
Wróg nie zgromadził znacznych sił na tym terenie.
Skład operatorów.
Był nalot na to. Na bloka. Palę. Mam nadzieję, że mnie nic nie ściągnie w tym czasie.
Tu dowódca 1, BSP na miejscu.
Na blokach są.
No co tu się stało, że takie okna są?
Biegają na górze.
Kurwa, boty, boty!
Jeden zeskoczył. Wziął kłada. Co to było?
<laughs> Ładunek wybuchowy.
Do Bimbala ładują.
Nie, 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 oni nie wiedzą o mnie.
Mina.
Uważaj.
Teraz obsrali się. Na drugą stronę przebiegam.
Na mnie na sadach typ.
Ultra 1, uwaga, za strzelanie do operatorów grozi list gończy.
Plecy zrobił jak zawsze.
Wchodzę, wchodzi, wchodzi. Ja już jestem na górze, Bimbal, mogłeś wchodzić za mną.
Padłem.
A.
Ładnie?
Drugi, jeszcze jeden jest chyba. Wyszedł.
Nie, nie, nie.
Wyszli, dobra. Idę z tobą, powoli, powoli.
Chyba że ducha ubrał, w to wątpię, bo powychodzili.
No, też mi się tak wydaje.
Kamizelka, kamizelka nic nie gada. Oni walczyli z kimś na tym, na...
Dawaj tą pompkę, plecak bym poprosił. Tu jest za self.
Operatorzy, operatorzy w pobliżu.
Na górze jest ten selfik, weź se. Więc nie pinga, więc... Na BSP-ku. Do 100 metrów jest.
Chcesz baspa, RΛZOR?
Mam swojego, mam swojego.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Dziękuję.
Tutaj boty, tutaj, tutaj, tutaj.
Ej, uważaj, żeby tam nie był w ziemi zgliczowany.
Bieg po ziemi, bo do niego strzelał.
To jest bot.
Ale bot do kogoś strzelał tutaj.
O.
Tam jest może paluszek chwila, ale mówię, strzelał do mnie, do...
Nie widzę, żeby coś na Exfilu biegało. A widzę stąd. Ale bota chyba widzę uwalonego, ale nie jestem pewny.
Mam pinga, mam pinga.
Może być też tu, bo to jest 60 coś metrów od tego jesteś.
Ultra 1, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy.
Albo w tunelach.
Jest jakieś BSP?
Nie?
Ultra 1, średnie zagrożenie w tym sektorze. Uwaga, szturmowy wrog w waszej pozycji. Ultra 1, wywiad potwierdza, że to był ścigany wrogi informator. Przesyłamy nagrodę za jego głowę.
Nic nie słyszę tutaj.
Ultra 1, BSP nie ma paliwa i wraca do bazy.
Gdzieś w tamtą stronę w takim razie. Jest, mam go! Tu jest.
Tutaj gdzie?
Pinguję.
Dobra. Dobra, tam widzę. Na twierdzy.
Nie, na zewnątrz był.
Jest, jest u góry.
Dom na mnie. Podnoszę się.
Ultra 1, sojusznik padł.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
To strzał.
Podnoszę się, leci do mnie.
Uwaga, widzicie jeszcze jedno operatora sprawi, że wezmą was na cel.
Ja kurwa nożem położyłem, nie wiem jak.
Zabójstwo potwierdzone.
Po sprzątaniu.
Ciebie na...
Jeszcze leżą, o nie wyszli.
Snajperkę wezmę. <laughs>
Miał gdzieś ktoś selfa? O, miał. Dobra, możemy spadać, bo już nie ma nikogo na mapie.
No to na pewno.
Zbliża się ewakuacja.
Chica. Tak zwany deathmatch. <laughs> Mecz.
Normalnie aż jednego, nie?
Sorki, 7.
Spoko, nie, no przecież nic nie mówię, nie?